Jedziemy! Gdzie zima zaraz em, po lecie, wiośnie, tak? Już z powrotem ją mamy. Ja latam zawsze.
Cześć!
Siema.
Jest ekipa Kłodzko, Nowa Ruda, bardzo ładnie. I Kudowa też. Yeah!
Już nie wchodzi, już nie wchodzi, chłopaki. Już nie masz głów, już jechałeś.
Zimna woda!
O,
Oho, ho! Ciepełko! Co ty? Ja, Zawodnicy. Uh! Drugie miejsce, trzecie miejsce. Peleton, trzymają się peletonu. Idź na całość!
Już idę, idę. Dobra, to się jak wejdę w kamerę. Jak ci zimno już, to nie przesada, jak już wchodzi za bardzo. To będzie tam, zaraz, zaraz wojaka zrobi.
Nie, nie ten wojak.
<laughs> Ładnie, idziesz, idziesz. No, już może wyjść, nie?
Nie wiem, gdzie byłem.
Kurczą się.
Jak po dzisiejszym morsowaniu? Dzisiejszym morsowaniu?
Zajebiście!
Flagowy. Jak?
Dobrze.
Bardzo dobrze.
Super, sto procent.
Okej. Uff. Bardzo dobrze. Rewelacja, słuchaj.
Rewelacja.
Na razie.